Cześć! Piękna pogoda. Zapraszam Was do parku na spacer, a podczas tego spaceru pogadamy o powrocie do zdrowia. Moi drodzy, dzisiaj nie będziemy się skupiać na konkretach, czyli nie będziemy dobierać konkretnych rozwiązań do konkretnych problemów medycznych. Raczej chciałbym Wam opowiedzieć o prawach, takich ogólnych prawach, które rządzą procesem powrotu do zdrowia, które rządzą procesem rehabilitacji, bo kwestia jest taka, że jeżeli człowiek poukłada sobie w głowie to, co ma zrobić i to, co ma zaplanować, jeżeli człowiek rozumie to, co chce wykonać, to wykonanie jest tylko kwestią czasu. Jeżeli błądzimy w różnych tam informacjach i w różnych podejściach medycznych i chcemy sobie pomóc, ale za bardzo nie wiemy jak, wtedy się w tym wszystkim zgubimy i de facto zdrowi długo nie będziemy. Więc co zrobić, żeby poprawiać formę, co zrobić, żeby poprawiać swój stan zdrowia na co dzień? Chciałbym Wam opowiedzieć taką szybką historię, z której wyprowadzę w zasadzie swoje wszystkie dzisiaj gdybania i filozofowania. Jest sobie młody człowiek, który jest sprawny, który może zrobić wszystko, co mu się podoba, więc w zasadzie głowa coś wymyśli, a ciało bez problemu zrobi. I nagle ten człowiek wpada w wir życia, ma obowiązki, zakłada rodzinę, musi więcej pracować, zostawać po godzinach, nie ma już tyle czasu na spotkania ze znajomymi, nie ma już tyle czasu na sport. I nagle w któryś dzień, w jakichś okolicznościach albo pojawia się u tego człowieka, człowieka jakiś ból, albo inna sytuacja powoduje, że jakaś czynność, która była bez problemu osiągalna, w zasadzie jak kliknięcie palcem, nagle staje się kompletnie niedostępna. I nagle widzimy, że w naszym życiu dzieje się coś nie tak. Nazywamy to kontuzją, nazywamy to bardzo często starością, nazywamy to często jakąś nieudolnością, słabością i tak dalej. I de facto są dwa typy ludzi. Jedni się oszukują i mówią sobie, nic już z tym nie zrobię, jestem stary, nie da się pewnych rzeczy odkręcić, takie kontuzje to już muszą być, to jest wpisane w mój wiek i w moją formę i tak dalej. Są ludzie, którzy postanowią się w jakiś sposób naprawiać. No i naturalnie ten materiał jest skierowany do tych, którzy życie postrzegają w bardziej różowych barwach i starają się naprawić. I teraz jak to działa? No i taki pierwszy bardzo ważny czynnik, o którym chciałbym dzisiaj z Wami pogadać, to odpowiedzialność. Jeżeli w Waszym ciele pojawił się ból, pojawiła się dysfunkcja, to pamiętajcie, w organizmie, w naszym zdrowiu nic nie dzieje się samo. Stało się, przydarzyło mi się. My jesteśmy odpowiedzialni własnymi czynami, własnymi procesami, własnymi gestami, które dzień w dzień i nawykami, które podejmujemy, za stan naszego zdrowia. Więc często to zdrowie z dnia na dzień, nie widząc tego, w jaki sposób uszczuplaliśmy. I teraz ten proces uszczuplania przebiega niezauważalnie do pewnego stopnia, aż w końcu pojawia się jakaś dysfunkcja, pojawia się ból, nie mogę zrobić czegoś, co już kiedyś robiłem. I pierwsza kwestia, pamiętaj, nic w życiu ci się nie przydarza, to ty jesteś odpowiedzialny, odpowiedzialna własnymi czynami za to, co się dzieje.
Jeżeli wyjdziesz z takiego paradygmatu i zaczniesz tak obserwować własne życie, to nagle stajesz w pozycji siły, tak można by na to pięknie powiedzieć. Bo nagle okazuje się, że to ty jesteś tą osobą, która jest w stanie odkręcić własne zdrowie, która jest w stanie poprawić własne funkcjonowanie, bo po prostu zmieni swoje nawyki. Wtedy mniej już podlegasz lekarzom, terapeutom i tak dalej. Te osoby mogą ci pomóc, one mogą wspomóc swój proces powrotu do zdrowia, aczkolwiek to ty jesteś tym głównym mocodawcą i ty jesteś tą osobą, która zmieniając własne nawyki, własne codzienne zachowania, będzie wracała do lepszej formy. No i teraz w początkowej fazie twojego problemu, twojej dolegliwości, możesz nie wiedzieć, które Twoje nawyki, które czynności, które podejmujesz codziennie, osłabiają Cię. Mało tego, wiele bólów i kontuzji pojawia się w następstwie urazu, jakiegoś bezpośredniego urazu, którego doznamy. No i teraz sam powrót do zdrowia po urazie to prosta sprawa. Medycyna ratunkowa świetnie sobie radzi ze stłuczeniami, rozcięciami, uszkodzeniami ciała. Jednak pamiętajmy, że każdy uraz zaburza nasze czucie mięśniowe, zaburza nasze czucie wewnętrzne. Z tego powodu zaczynamy zmieniać sposób, w jaki chodzimy, kucamy się, schylamy i to znowu w przebiegu tygodni, miesięcy będzie doprowadzało do pewnych dysfunkcji i anomalii. Dlatego na początku, kiedy jesteś, w, kiedy zorientujesz się zasadniczo, że w twoim zdrowiu dzieje się coś nie tak, coś w twoim organizmie zaczyna ci przeszkadzać, to dobrze udać się do jakiegoś specjalisty, który podejmie próbę przebadania cię, podejmie próbę wykonania badań diagnostycznych i w zasadzie różnych testów funkcjonalnych, bo to jest przede wszystkim istotne, i sprawdzi, które z twoich mięśni nie chcą się właściwie napinać, które z twoich mięśni nie chcą się właściwie rozciągać, czy twoja postawa ciała jest właściwa, a jeżeli nie jest właściwa, to które struktury w tej postawie nie domagają i które ze struktur nie podpierają odpowiednio twojego organizmu. Więc na początku trzeba sobie wyznaczyć pewien program działania. Bez programu zawsze działasz w ciemno. Program to jest to, co będziesz realizować codziennie, codzienne ćwiczenia, codzienne nawyki, codzienne postępowania, które z dnia na dzień pomaluśku będą Cię doprowadzać do lepszego zdrowia i lepszej formy. Więc pamiętaj, jeżeli cierpisz na kilkutygodniowe, kilkutyś-, kilkumiesięczne, kilkuletnie dolegliwości, to nie spodziewaj się, że jeden jakiś zabieg, jakaś jedna manipulacja kręgosłupem, jakaś seria fizykoterapii albo cokolwiek innego spowoduje, że będziesz zdrową osobą. Niestety w dzisiejszym świecie i kiedyś było to samo, jest cała masa ludzi, którzy chcą sobie, terapeutów, lekarzy, szarlatanów bardzo często, którzy są, chcą sobie uzurpować prawo do naprawiania innych. Ludzie się bawią w Pana Boga, może by tak trochę powiedzieć, chcą być tym Panem Bogiem i dawać jakby moc swoją sprawczą, żeby zmieniać twoje własne zdrowie. Tak trochę działa chirurg, który faktycznie coś przyszyje, coś przeszczepi. To jest niesamowita praca i chylę czoła tym wszystkim chirurgom.
Aczkolwiek, jeżeli ktoś powie Ci, że poprzez jeden masaż albo jakieś nastawianie wyleczy Twoje pięciomiesięczne lumbago, rwę kulszową czy jakiś inny problem, nie wierz takiej osobie, bo to tak nie działa. Generalnie to Ty pracujesz dzień w dzień na swoje dysfunkcje i jeden, dwa, nawet dziesięć zabiegów. Jeżeli Ty nie podejmiesz trudu pracy codziennej, systematycznej, nie zmieni Twojego działania. Tak po prostu medycyna, tak biologia nie działa. Wszystko, co w naszym ciele się wydarza, wydarza się zazwyczaj w przebiegu procesu. Chyba że spotka Cię jednorazowa jakaś krzywda w postaci uszkodzenia kończyny, spadniesz z wysokości, porazi Cię prąd. Ale większość, dziewięćdziesiąt kilka procent dolegliwości bólowych, które ludzie sobie tworzą, a to już wiecie, kształtują się w przebiegu tygodni, lat, kształtują się nieświadomie, niezauważalnie, aż w końcu nazbieramy tak duży bagaż tych przeciążeń, że nie możemy sobie z własnym ciałem poradzić. No i teraz druga kwestia, która trochę zaprzeczy temu mojemu pierwszemu stwierdzeniu. Nikt cię nie jest w stanie wyleczyć. To, co chciałbym, ten postulat, który chciałbym teraz poruszyć, brzmi: ucz się własnego ciała. A jedyny sposób, w jaki możesz uczyć się własnego ciała, to doświadczać go na przeróżne sposoby. Idź na masaż, idź na nastawianie, idź na zabiegi fizykoterapii, nawet zażyj jakieś leki przeciwbólowe i obserwuj, jak twoje ciało w odniesieniu do każdego tego konkretnego środka, jaki podejmujesz, jaki bierzesz, się zachowa i jak będzie działało. Pamiętaj, w powrocie do zdrowia i w powrocie do dobrej formy nie ma nigdy jednego znakomitego, cudownego, jedynego środka. Najlepszy środek to mnogość środków. Im więcej różnych prób terapii, im więcej różnych zabiegów i w zasadzie technik terapeutycznych użyjesz, tym szersza będzie Twoja paleta informacji, które działają lepiej, które działają gorzej, które spowodowały pogorszenie, które spowodowały poprawę. Zasadniczo Twoje własne ciało jest Twoim nauczycielem. Ono poprzez ból, poprzez dysfunkcję chce Ci coś przekazać, więc jeżeli wyczulisz się na te sygnały, które biegną z ciała, poczujesz, że po tym masażu było bardziej luźno, bo dany rejon Twojego ciała został w jakiś sposób rozmasowany, po danym rozciągnięciu, które zrobiłeś, było lepiej. Spacer na przykład spowodował, że ból się pogorszył, ale jazda rowerem spowodowała, że ten ból był mniejszy. Dzięki takim prostym wskazówkom Twojego własnego organizmu jesteś w stanie budować pewien, pewną drogę, budować pewien proces powrotu do zdrowia. No i teraz pamiętaj, że całe życie i tak naprawdę elementem tego życia będzie proces powrotu do zdrowia, to proces stawania się i zmieniania się. My z dnia na dzień się zmieniamy. Kiedyś jako młoda, wysportowana osoba mogłeś zrobić to, to i tamto i wtedy nie miałeś przed sobą żadnych przeszkód. A nagle ból pleców powoduje, że nie możesz wyjść z domu i kalkulujesz każdy jeden gest, każdą jedną życiową sytuację przez pryzmat tego bólu pleców. Ale nagle, kiedy ten ból pleców zmie-, zmie-, zmięknie, zmiękczy się, zmieni się, automatycznie znowu możesz podjąć pewne próby i twoje życie jest jakby mniej zablokowane, twoje życie jest mniej ograniczone poprzez ten ból. Więc w tym procesie zmiany własnych nawyków, w tym procesie terapeutycznym Pewne czynności i ćwiczenia mogą być dla Ciebie na początku szkodliwe, ale kiedy już popracujesz z własnym ciałem dwa miesiące, trzy miesiące, czasem nawet kilka tygodni wystarcza, może się okazać, że to, co szkodliwe kilka tygodni wcześniej, jest zbawienne kilka tygodni później. I to też istotne w procesie terapeutycznym jest ten tak zwany proces periodyzacji. Zaczynasz od bardzo prostych rzeczy, od rzeczy nieskomplikowanych, niezłożonych, bo zbyt złożone, zbyt trudne rzeczy mogą Ci zaszkodzić. Ale w miarę jak stajesz się osobą silniejszą, bardziej gibką, bardziej sprawną, bardziej czującą własny organizm, to wtedy potrzebujesz trudniejszych środków, bo one wystawiają Twoje ciało na większy szwank, wyprowadzają Cię ze strefy komfortu. I na tym właśnie polega trening, bo pamiętajmy, że proces terapii jest treningiem. Kuracja to coś, kiedy ktoś mnie masuje, uciska, rozciąga, rozluźnia, a nic nie muszę robić. To jest kuracja, to jest świetny dodatek do terapii, ale terapia to próba podjęcia pewnej pracy, próba wydania własnej energii w celu powrotu do zdrowia. Więc pamiętaj, Twoje ciało podlega nieustannym zmianom, Twoje ciało nieustannie się przeobraża, ale tylko i wyłącznie od Ciebie, Twoich nawyków i decyzji zależy kierunek tego przeobrażania się. Czy to będzie szło ku lepszemu, czy ku gorszemu. Proces starzenia się, jeżeli jeszcze nie masz dziewięćdziesięciu kilku lat, wcale nie musi być procesem dziadzienia i słabie, słabnięcia zasadniczo. Jeżeli podejmiesz próbę wzmacniania się, uelastyczniania, poprawy postawy ciała, automatycznie nawet w późnym wieku możesz uzyskać poprawę swojej formy, swojego zdrowia i to wcale tak nie jest, że jeżeli coś już w Twoim życiu się wydarzyło, doznałeś ciężkiej kontuzji, masz jakieś duże problemy ruchowe, to nie jesteś w stanie tego odkręcić. Możesz to odkręcić, ale wymaga to Twojej ciężkiej, systematycznej pracy. No i właśnie, teraz kwestia tej pracy. Na początku wcale nie trzeba wykonywać jej dużo. Zasada jest taka, że im w gorszej jesteś życiowej formie, tym mniej musisz zrobić na początku, żeby zacząć yy, działać troszeczkę sprawniej, żeby czuć się troszeczkę lepiej. Ja to zawsze tłumaczę ludziom, którzy przychodzą do mnie w beznadziejnym stanie, że to wcale nie jest bardzo daleko, żeby oni czuli się co najmniej przyzwoicie. Później pojawia się tak zwany efekt kuli śniegowej. Na początku musisz zrobić malutko i ta kuleczka śniegowa pomału nabiera impetu, ale z dnia na dzień zauważysz, że w miarę kiedy uzyskujesz postępy, to z większą przyjemnością będziesz robić coraz większe ilości ćwiczeń i być może nawet jeżeli poczujesz, że te ćwiczenia działają lepiej, że twoja kuracja i terapia postępuje lepiej, to będziesz móc, będziesz mogła, mógł podjąć czasem nawet takie desperackie próby trenowania trzy razy dziennie. I wiele osób tak robi, bo po prostu nagle daje to niesamowitą przyjemność, nagle to trenowanie dwa, trzy razy dziennie, w zasadzie ćwiczenie bardziej bym powiedział i praca z ciałem, powoduje, że czujemy się dużo lepiej i wtedy ta kula śniegowa jest już naprawdę wielka i toczy się naprawdę szybko. Człowiek bardzo chory to człowiek, który nie cierpi ruchu, boi się ruchu, boi się dźwigać, boi się biegać, podskoczyć. Człowiek zdrowy, człowiek spełniony to człowiek, który na każdym kroku podejmuje każdą możliwą próbę ruchową, każde wyzwanie i zasadniczo można by porównać takiego zdrowego człowieka do malutkiego dziecka.
Zauważ, czy małe dziecko jest w stanie wysiedzieć gdziekolwiek w spokoju, czy małe dziecko jak widzi ławkę, to będzie chciało na niej usiąść, czy będzie wolało na nią wskakiwać, zeskakiwać, przebiegać pod nią, nad nią. Logiczne, że ta druga odpowiedź jest tutaj prawdziwa. Ale zasadniczo im bardziej twoje zdrowie zaczyna szczytować, im lepsza jest twoja forma, tym więcej, można by powiedzieć, głupich pomysłów pojawia się w twojej głowie, ale to są pozytywne pomysły i to jest chęć wydatkowania tej energii, która jest w twoim organizmie, krąży w odpo- po odpowiednich torach i krąży i działa odpowiednio. Więc pamiętaj, kluczem jest tutaj determinacja i systematyczność. Małe, codzienne kroczki. Każda twoja pojedyncza decyzja to jest zwycięstwo. Jeden dzień podejmij jakąś pracę, porozciągaj swoje biodro. Drugi dzień wzmocnij brzuch, porozciągaj trochę szyję. I każdy taki jeden mały gest, który podejmiesz, poświęć dwie trzy minuty na terapię, będzie cię zbliżał do celu. Pamiętaj, że masz do przerzucenia małą łyżką całą wielką wywrotkę piasku, więc tylko od ciebie zależy, jak szybko ta łyżka będzie machała i jak dużo piasku w jakim tempie przerzucisz. Więc małymi, systematycznymi kroczkami jesteś w stanie uzyskać najlepsze efekty. Nie stawiaj na terapię raz w tygodniu, nie stawiaj na terapię dwa razy w tygodniu. Sto razy lepiej jest postawić na terapię, która jest realizowana kilka razy dziennie, ale w małej ilości, w małym wymiarze czasowym. Zasadniczo jest to łatwiejsze logistycznie, jest to mniej męczące, ale przede wszystkim Twojemu organizmowi przynosi szybsze efekty, ponieważ te bodźce, które kształtują nasze ciało, stale oddziałują na to nasze ciało, więc ciało ma więcej możliwości zareagowania. Teraz połechtam ego sceptyków i, osobom, i osób, które negują takie gadanie jak moje. Niestety, moi drodzy, żaden proces terapeutyczny nie jest procesem liniowym, więc to nie jest takie piękne i cudowne, że jeżeli zaczniesz ćwiczyć, zaczniesz się ruszać, podejmiesz te wszystkie malutkie próby, decyzje, zwycięstwa, to twoje zdrowie liniowo, jak ekspres do Warszawy, będzie sunął w jednym kierunku i za moment tej Warszawie się znajdzie. Niestety, jesteśmy na drodze, na której się potykamy. Droga jest labilna, droga jest chwiejna, droga jest grząska, więc nieraz się potkniesz, nieraz będziesz mieć kłopoty, nieraz po ćwiczeniach będziesz się czuć gorzej i tak naprawdę to gorsze samopoczucie, tak jak mówiłem wcześniej, jest pewnym, pewną informacją od twojego ciała, od tego twojego nauczyciela bólu, że zrobiłeś czegoś za dużo albo coś zrobiłeś źle. Więc zasadniczo pamiętaj, nieraz w tej drodze do zdrowia będziesz musiał, musiała zrobić trzy kroki w tył, żeby dalej wykonać potem jakiś jeden krok w przód. Ale taka jest kwestia, że jeżeli nie będziemy próbować, to nam nigdy nie wyjdzie. Jeżeli małe dziecko miałoby umysł dojrzałego człowieka, to nigdy nie chciałoby się nauczyć chodzić, bo ta seria upadków kolejnych postępujących po sobie każdego dorosłego człowieka by zniechęciła. Ale takie jest życie, musisz próbować, sprawdzać, chodzić pod różne adresy, <laughs> dzwonić na różne numery.
Próbować całkiem to różnych terapii. Przede wszystkim Twoje nastawienie, chęć i systematyczność to jest to, co powinno doprowadzić Cię do celu. Ale de facto tego celu w postaci zdrowia nigdy nie uchwycisz, nie czarujmy się. Osoba, która jest niesamowicie zdrowa i tak może się regularnie czuć źle, sztywno, obolała i tak dalej. Proces terapii niestety nigdy się nie kończy. To jest proces stawania się i tego króliczka w postaci idealnej formy nigdy nie złapiesz. Nie wierzysz mi? Zapytaj zawodowych sportowców. Nie wierzysz mi? Zapytaj ludzi biznesu. Niestety, zawsze, nieważne jak wiele będziemy mieć, i tak będzie nam czegoś brakowało. I to jest w tym wszystkim może i negatywne, ale moim zdaniem piękne, bo cały czas posuwa nas to do pracy nad sobą i do ulepszania się. Niestety do końca Twojego życia i mojego życia i każdego jednego życia nie zdążysz zrobić tego wszystkiego, co będziesz chcieć, bo zawsze pojawiają się nowe wyzwania, nowe chęci, ale generalnie w momencie, kiedy nagle czegoś Ci brakuje, a popatrzysz za siebie i zobaczysz, jak ogromną drogę przeszedłeś, przeszłaś, bo nagle wykonanie przysiadu powodowało dla, dla Ciebie ból, a teraz robisz przysiad ze stoma kilogramami, ale widzisz, że ktoś dźwiga sto pięćdziesiąt albo dwieście. Nie przejmuj się, zrobiłaś ogromną pracę, możesz być z siebie dumna i na tym to wszystko polega ostatecznie, żebyśmy w pewnym momencie poczuli, że wykonaliśmy fajną pracę, że wiele się w naszym ciele zmieniło i mamy z tego wszystkiego, co robiliśmy, satysfakcję. Praca popłaca, praca powoduje, że po czasie, kiedy zyskujemy jej efekty, czujemy się zdecydowanie lepiej, czujemy się pewni siebie i przede wszystkim czujemy, że mamy w sobie tą moc sprawczą i mamy moc zmieniać własne życie i to jest w tym wszystkim piękne. Piękny obrazek, co? Tam starzy, tu młodzi, razem we własnym gronie, bawią się ruchem, bawią się ciałem, doświadczają. I to jest w tym wszystkim wspaniałe. Spędzają czas razem, żeby czuć się lepiej. Ja chciałbym po szybko, na szybkości podsumować ten mój wykład. Więc pamiętaj, po pierwsze, nie poddawaj się, bądź systematyczny i konsekwentny, jeżeli chcesz wrócić do zdrowia. Proces do zdrowia to pewna droga, którą musisz pokonać i nieraz na tej drodze będziesz się potykać i nieraz na tej drodze będą przeróżne przeszkody. Żeby te różne przeszkody i potknięcia forsować i żeby im sprostać, potrzebujesz bardzo dużo różnych doświadczeń i bardzo dużo różnych środków do powrotu do zdrowia. Rozciągania, wzmacniania, rozluźniania, terapie, igły, naturoterapia, farmakologia, konsultacje chirurgiczne, zabiegi ortopedyczne. To wszystko czynniki, które będą Cię przywracać do zdrowia i zasadniczo nie ma jednego złotego środka, nie ma jednego celu. Idealnie jest, kiedy te wszystkie środki zadziałają w synergii i ta synergia spowoduje taki frazes, że dwa plus dwa będzie równało się pięć, albo może i dziesięć.
Zmieniaj własne nawyki, podejmuj regularne próby powrotu do zdrowia i niech one będą dwu-, trzykrotne na dzień. Staraj się wykonywać te wszystkie czynności systematycznie, a zobaczysz, że pojawi się ten efekt kuli śniegowej i będziesz w stanie robić dużo więcej, dużo mniejszym nakładem sił i dużo sprawniej. I tak naprawdę to jest ten cel, do którego będziemy dążyć. Móc zrobić więcej, móc zrobić szybciej, móc zrobić sprawniej. Citius, Altius, Fortius, jak to już mawiano w antyku. Moi drodzy, ja się z Wami już dzisiaj z tego pięknego parku żegnam. Napiszcie w komentarzu, które z tych praw, o których mówiłem, jest dla Was najtrafniejsze, a być może macie jakieś swoje własne prawa powrotu do zdrowia, które będą jeszcze ważniejsze niż te, które ja tutaj wymieniłem. Dziękuję za oglądanie, proszę o zostawienie łapki w górę, kliknięcia suba, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, bo tych treści takich filozoficznych też będzie się pewnie pojawiało coraz więcej. Do zobaczyska, pozdrawiam Was, Marek Purczyński.